Siemanko, z tej strony Direk, witam was w specjalnym odcinku, jaki będzie świąteczny draft. Zanim zaczniemy, chciałbym wam życzyć zdrowych i wesołych świąt, żebyście dostali swoje wymarzone prezenty pod choinkę i ogólnie wszystkiego najlepszego. A teraz możemy przejść do drafta.
Merry Chrysler.
No to wybieramy draft online, mogę grać na szczęście za żetony, nie muszę wydawać piętnastu tysięcy monet i przechodzimy do wyboru formacji cztery jeden trzy dwa, pięć dwa trzy, cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem cztery dwa jeden trzy i cztery jeden dwa jeden dwa. Chyba najbardziej podoba mi się formacja cztery jeden trzy dwa, także wybieramy sobie ją. Aha, i teraz kapitan, zrąbałem, zrąbałem, nic nie widzę, nic nie widzę.
Ja widzę!
Okej, okej, nic nie widziałem, nie widziałem żadnej karty. <laughs> Zapomniałem dodać, że przed wyborem karty będę podawał numer od jeden do pięciu i będziemy daną kartę odsłaniać. Także zaczynamy, wybieram numer, niech będzie trójeczka, sprawdzamy, jaka to będzie karta. Najpierw jedziemy od dołu, okej, Portugalia, może to być Ruben Neves albo Cristiano Ronaldo i będzie to Cristiano Ronaldo, już widzę po statystykach. Szkoda, że nie żaden specjalny, ale dobra, na początek legenda już można powiedzieć, grająca jeszcze w piłkę Cristiano Ronaldo.
Muchas gracias, afición.
A jeśli chodzi o resztę kart, Vini, Katoto, Smith i Kaut. No, Vini byłby lepszy, nie oszukujmy się. Karty zasłonięte, wybieram numer jeden. Teraz odkryjmy sobie kartę od góry. Zobaczmy, może po wersji i fryzurze będzie to Inform, czyli raczej nie stawiam na nic dobrego, tym bardziej, że osiem dwa. Okej, wiem kto to jest, Adeyemi, osiemdziesiąt dwa. No dobra, przynajmniej jest szybki. <laughs> No i ogólnie to był najlepszy wybór. Galton, Mane, Bull i Lucas Paqueta. No jakbym wziął Bull, no to wiadomo co bym czuł. Bardzo fajny wybór, jeśli chodzi o to zestawienie. Niech będzie teraz środkowy obrońca. Piąteczka. Piąteczka. Patrzymy znowu po statystykach. Jezu, złota karta. Kurde, czy doczekamy się? No mieliśmy niby informa, no ale siedemdziesiąt jeden tempa, pięćdziesiąt trzy. O Jezu, nie wiem kto to może być. Gavi. Gavi, tam, środkowy obrońca, Inigo Martinez. Kiepszczyzna, niestety. Myślałem, że odsłonię te karty, będzie Van Dijk, ale na szczęście, no praktycznie no druga najlepsza karta, jeśli chodzi o te zestawienie. Kim Min-jae jeszcze mógłby być chyba najlepszy. No to teraz kolega do duetu z Cristiano Ronaldo. Wybierał numer cztery i odsłaniamy go. Ponownie od dołu, bo o dobra, mamy kartę specjalną z pierwszego zdarzenia. Będzie to Watkins. No zgaduję, że to on. No trafiłem jego kartę. osiemdziesiąt dziewięć. Tak jest, Watkins bez niespodzianki.
Narodowość i klub. Wszystko nam powiedział. Kurde, do wyboru mieliśmy jeszcze Ginolę, Opendę, João Pedro i Harder. No Ginolą chętnie bym zagrał, nie powiem. Prawy pomocnik, let's go. Wybieram numer jeden. Karty odsłonięte, to znaczy no nie bardzo odsłonięte. Dopiero teraz będę odsłaniał. Co ty mówisz, chłopie? Patrzymy teraz od lewej strony. Będzie to złota karta. Teraz lecimy od dołu, klasycznie po statystykach. Anglia, West Ham United, będzie to chyba Wan-Bissaka? Zgaduję, że to będzie on, a nie, Bowen osiemdziesiąt dwa. No nie jest to nic fenomenalnego, słaba karta, a oprócz niego jeszcze Gnabry, Llorente, Lohmann i Man. Chętnie zamiast tego Bowena zagrałbym Llorente albo mężczyzną, no ale niestety, nie w tym drafcie. Lecimy z bramkarzem, let's go! Kto to będzie? Mandanda, ale co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> Musicie mi wybaczyć, ja rzadko nagrywam takie odcinki i nie jestem wprawiony w te odsłanianie całe. Zróbmy tak, że po prostu Mandandy nie bierzemy pod uwagę i mogę wybrać od drugiej karty do piątej. Postawię tutaj na numer trzy. Pójdziemy teraz od prawej strony. O Boże, dobra, nawet nie chce mi się zgadywać. Mateusz, przemilczmy ten wybór. Lewy obrońca lub obrończyni. Odsłonie numer, niech będzie jeden. Pójdziemy klasykiem, od dołu. Okej, okej. Francja, Milan, Francja, Milan, Kalulu. Nie wiem, czy on tam jeszcze w ogóle gra. dziewięćdziesiąt siedem tempa, ale osiemdziesiąt wykończenia, osiemdziesiąt jeden, kurde, ej. Zobaczę od góry, niech będzie to jakaś miła niespodzianka. Co to jest za wersja? Hero. Chyba. Francja? Nie, to nie Hero, Theo Hernandez. Boże, zapomniałem, muszę pamiętać, jaką pozycję wybieram, bo ja właśnie o tym zapomniałem. Mówię, kto to w ogóle może być? Piękny wybór, piękny wybór, osiemdziesiąt dziewięć Theo Hernandez. Traf idealny, no trafiłem z tym numerem. Czas na wybór środkowego pomocnika defensywnego. Numer dwa niech będzie. Odkrywamy od góry. Zobaczmy, no złota karta, oh my goodness, osiemdziesiąt trzy, po włosach nie poznaję, odkryjmy jeszcze więcej, środkowy pomocnik defensywny, jak on miał, ten z Bundesligi chyba z Austrii, jak się nie mylę, nie? Zobaczmy, czy zgadłem, polecę od lewej strony, czy będzie to... Aha, bo to teraz w tej edycji jest narodowość przecież od dołu, no to odkrywamy od dołu. Tak, Austria, Bundesliga, on miał La Laimer, dobrze, Laimer osiemdziesiąt trzy. Nie jest to nic wyjątkowego, ale przynajmniej ma styl gry cień, więc może coś tam ugra. Tak pomyślałem, wiecie, zrobimy w sumie teraz coś takiego, że odsłonię na piątą kartę, bo wybieram numer pięć i resztę odkryjemy sobie dopiero po zobaczeniu tej karty. To też może być taka odmiana. Wybieramy prawego obrońcę i lecimy. Piąta karta tylko zostaje. Kto to będzie? Pol Lirola.
<laughs> To nie zadziałało, niestety. A reszta kart: Dumfries, Diallo, Zappa i Brąz. Ten Diallo wygląda naprawdę spoko, no ale niestety nie będzie dane nim nam zagrać. Teraz zostawiamy odsłonięty numer trzy i wybieramy środkowego pomocnika. Tutaj tak ładnie za tych kart widać tą pozycję. Lecimy. Zobaczmy, czy będzie jakiś dobry środkowy pomocnik. Okej. Środkowa pomończy... pomończyni chciałem <laughs> powiedzieć. Pomocniczka oczywiście, Aitana Bonmati. No jest to spoko karta, jak na kartę złotą, dziewięćdziesiąt jeden, fajne statystyki, ale niestety nie jest to najlepsza karta, którą mieliśmy do wyboru. Była jeszcze Geyoro, Odegaard, Toure i Modric, Yaya Toure. Myślę, że najlepszy wybór. Mimo wszystko Aitana Bonmati wygląda ok, także wybieramy sobie ją. I ostatnią pozycją w głównej wyjściowej jedenastce jest środkowy obrońca, a będę odsłaniał kartę numer pięć. Pójdźmy klasycznie od dołu, po prostu jest specjalna karta. Szwajcaria, Betis. Ojejku, nie kojarzy mi się. siedemdziesiąt osiem tempa, siedemdziesiąt siedem strzałów, osiemdziesiąt siedem podań. Nikt mi nie przychodzi do głowy. Odsłońmy sobie od góry. Okej, osiemdziesiąt pięć. A, Rodriguez, dobra, okej. Z tego, co mi pamięć nie myli, jak grałem pierwszego drafta, też nim grałem i był nawet okej. A jeśli chodzi o resztę kart, Durson, Bjorn, Schlotterbeck i Eras. No, Schlotterbeckiem chętnie bym zagrał. Czas na ławkę rezerwowych. Czwarta karta zostaje odsłonięta tym razem i let's go! Kto to będzie za zawodnik lub zawodniczka? Marc Cucurella. Myślę, że nie ma tragedii. Zobaczmy resztę kart. Mam rację, nie ma tragedii, tylko że na lewej obronie to ja mam Theo Hernandeza i nie ma szans, że wrzucę za niego Cucurellę. Jak nie trafi nikogo lepszego, przykładowo na środek obrony albo na P O, no to wrzucę tego Cucurellę, jeśli będzie lepiej pasował. Zrobimy teraz tak, że zostawię odsłonięty numer jeden, ale ja wybieram numer trzy i będę musiał go odsłonić. Zobaczmy, czy tutaj w numerze jeden będzie jakaś karta, wiecie, taka mega, że będę żałował, a na numerze trzy będzie, no lipa. Zobaczmy, no po prostu zabawmy się, żeby była jakaś taka odmiana, nie cały czas to samo. Numer jeden odkryty, wybieram tą kartę trzecią od lewej strony i numer jeden będzie to Roussillon. No jest spoko nawet. A co kryje się pod numerem trzy? Sprawdzamy. Zobaczmy, będzie to specjalna o nie, o nie. Nawet nie wiem, co to jest tak naprawdę za narodowość. Chyba coś na A, ale mogę się mylić. Nie pamiętam, nie wiem. dziewięćdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt strzałów, osiem jeden tempa. No nie wiem, kto to będzie. Adwin Kula osiem siedem na P O. Roussillon ma przynajmniej złoty playstyle do zastawiania się Advincula, czyli nie wiem, jak to się czyta. Nie ma żadnego. Ma powiedzmy troszeczkę lepsze statystyki, ale mogę minimalnie żałować tej decyzji. A z tą narodowością to nawet nie byłem blisko. <laughs> Teraz wybieram numer pięć. Idziemy od góry.
Proszę Państwa, jest karta specjalna, jest to karta Hero. Może będzie kolejny raz Ginola, nie? osiemdziesiąt sześć, tylko nie Kaut. Proszę was, kto to jest? Ktoś ma długie włosy, Marquez? S P O? Może to być Marquez na S P O? Chyba nie, albo Rosicki. Zobaczmy po statach, pewnie Rosicki, bo Marquez ma inne włosy, tak jest. Rosicki, osiemdziesiąt sześć. No tak średnio bym powiedział, no ale musimy go wybrać, takie są zasady. A czy był ktoś lepszy? Neymar, Walker, Rolfo, no i Zé Roberto. No był, był niestety. Tym razem zostawiam odsłonięty numer cztery, a wybrać muszę numer dwa. Let's go, sprawdzamy Litmanen. No ee, chyba nie będę żałował. Odsłaniamy numer dwa, złota karta, Anglia, Arsenal. Zobaczmy po statystykach, siedemdziesiąt, o nie, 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 no to Litmanen chyba mimo wszystko lepszy. Sprawdźmy od góry, bo kurde, no nie kojarzy mi się. Osia, a dobra, Declan Rice, no zobaczyłem od razu fryzurę overall i wiedziałem już, kto to jest. No chyba minimalnie wolałbym Litmanena. Wybieram numer jeden, klasyczne wybranie, odsłonięcie karty. Patrzymy. Oczywiście, statystyki. Kla- no nie, no dlaczego złota karta? Niemcy, no nie, to będzie z Fulham, to będzie bramkarz Leno. Leno osiemdziesiąt dwa. Okej, tutaj sami bramkarze są Burki, Ozer, Verbruggen i Rajkovic. Spoko, bo jest tylko Leno i Verbruggen z Premier League, reszta M L S, Liga Turecka i Arabska. Robię teraz tak, że wybieram numer dwa, ale jednak wiecie co, przemyślałem to <laughs> i zmieniam na numer cztery. Zobaczmy, czy będę mógł żałować tej decyzji. Sprawdzamy najpierw numer dwa, ten, który wybrałem na początku. Uuu, Turcja. Liga turecka, dziewięćdziesiąt trzy tempa. Myślę, że będzie to jakiś boczny obrońca. Tak stawiam. Akkun. Nie no, prawy pomocnik. Raczej nie będzie zawodu. Jest to karta specjalna. Okej. Włochy. Inter. Proszę Państwa, osiemdziesiąt siedem, tempa osiemdziesiąt pięć, yy, strzał w Di Marco chyba, tak jest, osiem dziewięć. Super wybór, tylko że kurde właśnie, ja mam Theo Hernandeza na tej lewej obronie, teraz do mnie to doszło, no ma L P przynajmniej, to jak coś to na L P go wrzucę. Ponownie ta sama akcja, wybieram numer pięć, ale jednak zmieniam na numer jeden. Teraz od góry, niech będzie odmiana. Złota karta, <laughs> czyli, no nie wiem, musiał być chyba to Mbappé osiemdziesiąt dwa, pani Mace. To był chyba dobry wybór, żeby tak na szybko zmienić zdanie. A pod numerem jeden kryje się, o nie, Jesus Navas. No lepsza karta chyba od tej pani Mace, ale mimo wszystko, no nie jest to karta, którą raczej będę grał w pierwszej drużynie. Wybieram numer cztery, klasyczne, no proszę, niech będzie jakaś może ikona, może jakaś pierwsza ikona będzie przez nas wybrana. Odsłaniamy od góry.
Czy będzie to ikona? Ta, ikona. Złota ikona. Będzie to chociaż karta świecąca się? Chyba nie, no non-rare. Piubel. Okej, mieliśmy tutaj klasyczny skip. Teraz numer trzy. Numer trzy, ja chciałem odsłaniać czwórkę, nie wiem dlaczego. Boże, non-rare. Non-rare, Milazzo osiem jeden. Nie, no to już wygląda coraz gorzej, niestety. Pozostałe karty, jedynie Sterling z tego zestawienia, spoko. Dajcie mi jakąś ikonę. Zostały nam trzy karty do końca. Wybieram numer dwa. Dwójeczka. Lecimy od góry. Proszę państwa, znowu złota karta, no nie wierzę. osiemdziesiąt oceny, pani jakaś na S P D. Ładnie się uśmiecha, ale nie będzie to wybór do pierwszej drużyny. Pozostałe karty P P Sterling, znowu Sar i Prince, no szkoda gadać. Przedostatni wybór numer pięć, tym razem od dołu. Zobaczmy, <laughs> znowu nonry, dobra. Ogólnie słabe karty w tym zestawieniu. A... I w ostatnim wyborze zostawiamy odsłonięty numer trzy. Patrzymy. Ostatnia karta. Ikona! <laughs> K K R siedemdziesiąt osiem, chociaż z cieniem, wow. Nie było tu żadnej ikony. Masakra. Dobra, jak wszystkich to wszystkich, to menadżerów też sobie odsłonimy. Numer dwa, niech będzie. I na szybko Luis Carrion. No dobra, jakieś tam zgranie da nam. Jeszcze był menadżer z Premier League, Serie A, kobiecej La Ligi. Okej, taki skład ułożyłem, proszę państwa. Watkins, Adeyemi na napadzie, Di Marco, Rosicki na bokach pomocy, w środku pola Bonmati z Laimerem, boki obrony Theo Hernandez i Advincula. Te karty mają chyba po prostu więcej zgrania ogólnie, więc na dwóch punktach zgrania ten Advincula powinien śmigać spoko. Wiecie co? Wezmę, wrzucę tutaj tego Cucurellę. Mówiłem właśnie o tym, że jak coś, no to go wrzucę. Nawet bez zgrania niech tutaj sobie będzie, bo ten Inigo Martinez, no ma mało tempa. No zobaczymy, jak tutaj Cucurella będzie sobie grał. Razem z nim Rodriguez, no i na bramce Leno. Nie ukrywam, grałem lepsze drafty, no ale zobaczmy, może chociaż do półfinału. Chociaż pierwszą rundę wygrajmy. Jedziemy. Przeciwnik pierwszy już jest. F C Stars, czyli gwiazdy naszego rywala, Gazzaniga. Na bramce Mateos, jest Odegaard, Salah, Smith, Dero, Zé Roberto, przepraszam, jakaś pani na napadzie, nie zdążyłem przeczytać. No ma o wiele lepszą drużynę, no ale zakładam, że on się nie bawi w odsłanianie. Jak coś, to jeszcze przed meczem rolę dałem naszym zawodnikom, żebyśmy mieli większe szanse. Widzę, że przeciwnik tutaj nie za bardzo w tej obronie atakuje Adeyemi.
Bonmati. Let's go. Znowu do Theo Hernandeza odegranie. Do Bonmati oddanie piłki. I let's go. Watkins ze strzałem. Niestety Gazzaniga broni. A gram z dwoma ziomkami jakimiś chyba, bo teraz widzę, że dwa znaczniki są. No dobra. Dobrze, Theo. Let's go. Nie dajemy się żadnej pani. Kurde, no jednak się daliśmy niestety, ale mamy to. Advincula, piękny odbiór piłki. Jest Adeyemi. Adeyemi na czerwonce. No ale i tak ładny strzał. Dobrze, Rosicki odebra tą piłkę. Let's go. Niech będzie jakaś wrzutka na... Aj, nie. Może główka? Nie, też nie. Ale jest Aitana, może jakaś... Fi... Nie. <laughs> Dawaj, Advincula. Musisz to mieć. Zero Bertu. Ole mnie tu zrobił, ale na spokojnie, Advincula. Pokaż się tam ktoś w ataku. Dawaj. Watkins. Musimy to mieć po krótkim. Aj no. Dał radę odbronić to. Jak on miał? Gianni... Gazzaniga. A, właśnie, tak. <laughs> Nie, nie, nie. Dobrze, Teo, ale... O nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, Leno, ale i tak był spalony, także spokojnie. Di Marco. I teraz jeszcze Watkins. Strzelmy w końcu. No Boże, co on broni ten Gazzaniga? Jest nienormalny. I teraz, żebyśmy tylko dobrze podali. Jest Adeyemi. Adeyemi, przekładanka. Ależ tutaj porobił wszystkich. No i oczywiście Gazzaniga postawię w drugiej połowie na Cristiano Ronaldo. Wejdzie za Adeyemiego. Biegnij tam i w tempo. Tak jest, o to chodzi. O to chodzi. Laimer, Laimer. Dawaj, zrobimy coś z tego. Ja w to wierzę. Rosicki. I to na, na zielonce, niestety zablokowany strzał. Cristiano Ronaldo. Sygnał, no nie, no jakby to wyszło, to by była piękna akcja. Ronaldo, pokaż się. Ronaldo! Ronaldo, ależ podanie do Cristiano! Cristiano, dlaczego nam to robisz? Oddanie piłki do Rosickiego. Teraz Cristiano Ronaldo. Cristiano, czy on to zrobi? Cristiano! Nie, no nie. Okej, jest Aitana Bonmati. Podanie i teraz Cristiano Ronaldo. Si, gol! Jest Ronaldo! W końcu mamy bramkę. jeden zero. Mateos! Dobrze, Leno, bo już była groźna akcja, bardzo groźna. No zróbmy w końcu coś. Rywal nie gra na tyle dobrze, żebyśmy tylko jeden zero tutaj prowadzili. Di Marco do Cristiano Ronaldo, może jakaś fineska zablokowana. I dawaj Cucurella, ależ wjechał. <laughs> Ale błąd przeciwnika. Podanie do Watkinsa. Czy wykorzystamy ten błąd? Hernandez. Cristiano Ronaldo. <laughs> No kurde. Theo Hernandez, Laimer, podanie do Cristiano Ronaldo, Rosicki. On ma te podania prostopadłe, ale to już wiemy! Rosyjski gol! dwa do zera, pięknie! osiemdziesiąta ósma minuta, daj nam to! Tomasz Rosicki! Mamy to, mamy to. dwa do zera, Rosicki i Cristiano Ronaldo z bramką. Przechodzimy do drugiej rundy. Znowu gramy na dwóch ziomeczków. K. Ludnica.
Esports, o kurde, no to mogę się chyba bać. Van der Sar, Zambrotta, Barnes, Diani, Ginola, De Bruyne, Rodri, Valverde, Davis. Jezu, co to jest za drużyna? Hernandez, bądź tam, bądź tam. Diani, dobrze Leno, już groźna akcja na samym początku. Tak myślałem, tak myślałem, Ginola. Diani. Aj, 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 myślałem, że może była na spalonym, niestety jeden zero. Teraz Watkins. Oj, Watkins! O, ale ładny strzał z power shota. I niech ktoś to zamknie. Rosicki. Rosyjski Rodri, no nie, poprzeczka, Boże. Dawaj Teo, wracaj się, bo nasza obrona nie istnieje. Ginola, ale Leno. Leno! Nie, nie, myślałem, że wiecie, stroluję go tym wyjściem lekkim bramkarzem, ale niestety. Nie, Rodriguez. Ginola, dobrze Rodriguez zablokował. Ciężki mecz, naprawdę ciężki mecz, już dwa zero, no zobaczymy, no oczywiście tego meczu losy mogą się nadal odwrócić, jeszcze mamy dużo czasu. Valverde, ależ kręci, ale <laughs> słaby strzał. Podaje do Adeyemiego. I teraz Aitana Bonmati, kurde, Van der Sar dał radę to obronić. Rosicki podanie prostopadłe, Aitana! Chciałem z power shota, ale beznadziejnie to wyszło. Nie, no ten Ginola, z cholerny Ginola! trzy zero. Ronaldo, tak jak w poprzednim meczu na napad i weźmiemy, chociaż nie, bo chciałem dać Litmanena za Bonmati, ale Bonmati naprawdę dobrze gra, widać ją wszędzie. Dawaj Aitana, no i właśnie o tym mówiłem. I Watkins nie ma spalonego, lecimy! Lecimy Watkins! Watkins! No Boże, dlaczego? Rosicki, Ronaldo! No patrzcie, to Van der Sar broni. Ole, pięknie tutaj Aitana. Rosicki, Rosicki może Cristiano. Ronaldo po krótkim, Van der Sar. Kurde, jaki ten Van der Sar jest dobry. Leci Diani. Ginola na kaj, no na krótki się przesunąłem, niestety cztery zero. Walczymy tu już praktycznie o bramkę honorową. Rywal gra naprawdę dobrze. Di Marco, Berba, spin. Bardzo dobrze, teraz Theo Hernandez, Bonmati, Advincula. Dawaj, dawaj chłopie, niestety no przegrywa ten pojedynek. Mamy tą akcję, Rosicki, Ronaldo! Jest to spalony. <laughs> Co tam jeszcze się wydarzyło? Koniec spotkania. cztery do zera. Rywal nas zmiażdżył. Czy jakimś cudem z tych paczek może coś oddać? Zobaczmy. Srebrna paczka zawodników. Tutaj mógłby być inform, ale go nie ma, także przewijamy. Złota paczka, jedna rzadka karta, w niej Smith siedem sześć. I ostatnia paczka, złota paczka premium, a w niej Japończyk Ito, a razem z nim Mandy, Sornoza, Dio, Maestro, Strażnik, Katalizator. Epicka paczka.
W porządku, proszę Państwa, będziemy kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę do góry jako taki prezent dla mnie na święta. I widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze raz wesołych świąt. Trzymajcie się, do następnego. Hej!